Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał ze serii Vintage Store. I tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku robiliśmy tak naprawdę cegłówki do naszego dachu. Też troszkę znajд- znaleźliśmy tej gliny całej, głównie to oczywiście tej niebieskiej. A co do właśnie gliny ogniotrwałej jeszcze ją nie odkryłem, a ona będzie bardzo potrzebna do wytworzenia cegieł, a cegły będą do czego potrzebne? A no będą właśnie potrzebne do pieca, aby wytworzyć szkło. No więc na razie powiedzmy tak, ogarnąłem mniej więcej całą mechanikę wytwarzania szkła, no ale niby mamy materiały, niby mamy ten cały kwarc, ten przejrzysty kwarc i zwykły kwarc, niby mamy paliwo, czyli węgiel drzewny może być, ale nie mamy gdzie tym to przytopić. Bo za pomocą tygla nie, to nie przejdzie. Za pomocą ogniska też nie, to nie przejdzie. Do tego jest potrzebny piec, a żeby piec mógł działać, to wymaga minimum gliny ogniotrwałej, bo to właśnie jest ta specjalna glina, która jest... Hmm, dlaczego moja postać skacze? Okej, chyba wiem dlaczego. Już odpowiadam, co się stało i mój mikrofon znowu zaczyna się dziwnie ruszać. To było spowodowane tym, że kabelek przyciskał mi spację. Już myślałem, że coś się zbugowało, ale na szczęście nie. Inaczej ja to skończyłem? Tak, że glina ogniotrwała, jak sama nazwa mówi, jest to glina przystosowana, która jest zdolna wytrzymać wysokie temperatury. No ale musimy ją znaleźć na razie, bo nie mamy w ogóle odpowiedniej ilości, a ta ilość, co posiadamy, no to to jest tak naprawdę tyle, co pies napłakał, czyli praktycznie nic. Jedynie co możemy teraz zrobić, to tak naprawdę przepalić dachówkę, żeby już się robiła i byśmy mieli tak naprawdę podstawę do zrobienia dachu. Jest godzina piąta dwadzieścia siedem. Zobaczmy, jak tam nasze zapasy trawy, bo to będzie bardzo potrzebne. Ale tak, na początku co potrzebuję? Drewno opałowe. Troszkę więcej, nawet patyki bym potrzebował. Bym jeszcze potrzebował kolejne patyki. I gdzie jest moja trawa? Mamy. Tylko mam wrażenie, że ta ilość mi nie starczy. Ale to wszystko się jeszcze okaże. I jaka jest sytuacja? Aktywność jest na poziomie średnim, czyli mogą być potwory na zewnątrz. Więc nie wiem, czy chcę teraz wychodzić. No i znowu to się zaczyna. Okej, udało się to jednak. Ale może... A może nie ma potworów zbytnio? Coś się tutaj jeszcze mi się przepala z tego, co widzę. Tylko... Aha. Aha, są jednak potwory. Słabo.
Mam nóż? Aby cię zabrać? Nie, nie mam noża. Szkoda. No dobra. Skupmy się na tym, co mieliśmy zrobić. Tylko uważajmy, żeby mnie drifta czasami nie walł. Z tego co wiem, maksymalnie tylko można naraz przypalić dwadzieścia cztery i zaraz mi ktoś tutaj przyjdzie. Ciekawe, czy tak ten czołgający się może rzucać kamień. Bo jeszcze nie zauważyłem, aby rzucał kamieniem. Pan czołgający. Tylko te takie normalne, stojące. Trzeci potwór zabity. To są oczywiście te podstawowe potwory, czyli driftery powierzchniowe, więc one są najłatwiejsze do zabicia. Ale dobra, chyba mamy spokój. Więc dobra, to skupmy się dalej do naszej dachówki. Czyli kolejny pakiet dwadzieścia cztery sztuk. I kolejny pakiet tutaj. I trzeba będzie to wszystko oczywiście co? Zapalić. Ale do tego mamy pochodnie. I z tego co widzę, będziemy mieli lekką nadwyżkę materiału. Czyli tak, trawa. Jak widzicie, dużo tej trawy idzie. Dobrze, trawka jest, to teraz tak, patyki. O, i tutaj patyki mi się skończyły. I ostatnia kategoria to właśnie drewno opałowe. I teraz, o, skończyło mi się to przepalać. Więc dobra, może wiecie co, nawet tą taką małą ilość bym tutaj włożył. Żeby już to też się robiło. Żebym już tutaj nie wracał. Czyli tak, mamy tą cegłę, ale nie wystarczy nam zbytnio na wszystkie funkcje, aby to wyrobić, tak? Oczywiście takie stanowisko, czyli ten piec, to oczywiście ten piec nie jest taki ogromny. Ogromnym piecem można nazwać spokojnie piec hutniczy, czyli ten piec, który pozwala nam wytwarzać stal. On już jest naprawdę ogromny, jeśli mowa o rozmiary. A ten piec, no to to... Kurczę, nie wiem jak go określić. Taki piec wielkości coś jak w Minecrafcie mniej więcej. Coś takiego wielkości. Spokojnie to można dać tutaj do domku. I nic się nie stanie. Więc on jest po prostu malutki z tego co widzicie. A zresztą zaraz to zobaczycie, tylko czy mi ta ilość wystarczy chociażby na podstawę do tego piecu.
Dobra, czyli tak, piec. Nie piec gliniany, tylko jak nie tak, no to po prostu cegła. Oczywiście też są tutaj lepsze wersje cegły ogniotrwałej, która działa już za pomocą różnych jakby składników w połączeniu. A jak tutaj widzicie, odporność na upał. Ale my szukamy właśnie to. I to jest ta cegła ogniotrwała. Cegła ogniotrwała, która będzie potrzebna do podstawy dymarki. I tutaj nam starczy na spokojnie, na dymarkę. I gdzie bym to chciał postawić? Może to bym przesunął, albo nawet bym tutaj odniósł. Zróbmy troszkę porządek z tymi. Nie mogę dać tu? Hmm, dziwne. No to jest ich wada, że one tak trochę miejsca zajmują. Te formy na sztabkę. Ale tak, tutaj postawiłem tą dymarkę. W tym miejscu. Jak widzicie, już jest pierwsza tutaj podstawa i tutaj nam się wyświetlają się różne paliwa, nawet sztabki też. I nie tylko. Ale już na chwilę obecną mogę tam dołożyć kwarc. A przy okazji łopata. A ta ilość już mi nie starczy na nic. To dlatego więc my włożymy tutaj, żeby już to czekało. Może kiedyś uda nam się znaleźć więcej tej gliny ogniotrwałej. Drewno opałowe mogę schować, patyki też mogę schować, bo to nie będzie nam potrzebne. Potrzebne będzie za to na pewno właśnie węgiel drzewny, tylko pytanie, czy ta ilość węgla drzewnego nam starczy. Jeśli nie, to trzeba będzie go dorobić. I w sumie nawet w tym odcinku byśmy go dorobili, tylko czy ja mam siekierkę? Podstawę do siekiery mam. Hmm, dobra, no to zobaczymy co i jak. A więc tak, pierwsze, z tego co wiem, to trzeba dodać tam najpierw ten cały kwarc. I chyba to... Bo tutaj nawet cztery kawałki przetapia się na dwie sztuki szkła. A jak to działa w tym przypadku? Nie jak, tylko jest inna temperatura topnie, topnienia. To może zamiast tego przejrzystego kwarcu bym dał ten tutaj byłkę kwarcu.
Ile mam tego? osiemnaście. I chyba dałem maksymalną ilość. Teraz pytanie, jak to wygląda z węglem. Z tego co widzę, chyba dałem maksymalną ilość węgla drzewnego. No dobra, czyli wszystko tutaj dałem. Tutaj oczywiście możemy to za pomocą zrobić też kruszony kwarc. I to jest potrzebne jako składnik chociażby do tej lepszej cegły, czyli chociażby cegły pierwszego poziomu. poziomu. I wtedy to jest właśnie potrzebne, ten zmiażdżony kwarc. Jako taka mieszanka z gliną. Oczywiście, żeby wytworzyć lepsze poziomy, no to też inne są mieszanki potrzebne, jak na przykład mieszanka kwarc z połączeniem z boksytem i tak dalej. A właśnie, w ogóle nawet jeszcze żadnego boksytu nie znaleźliśmy. A boksyt będzie bardzo potrzebny chociażby właśnie do tego pieca hutniczego. Hmm. No dobra. Ale najważniejsze to, że mamy podstawę dymarki i dymarka już jest zapełniona, ale co my jeszcze potrzebujemy, aby to mogło już funkcjonować? Już wam mówię. Dymarka. Potrzebujemy co? A mianowicie komin dymarki i tyle. I oczywiście, jak to wredny los nam zgotował, brakuje nam tylko dwie sztuki cegieł. Tylko dwie sztuki. A z tej ilości gliny, co ja tutaj mam, to nie wiem, czy mi starczy. Chyba nie, bo tutaj się nie wytwarzało. Wytwarzało się normalnie. Cegła. A no widzicie. Cztery sztuki, dlatego nie mogę wytworzyć. No cóż, musimy czekać. Ale chociaż coś mamy. O, fajnie, że mam tutaj te topory. To tak, zróbmy to tak. Będę ścinał za pomocą miedzianego topora, a przerabiał drewno opałowe właśnie za pomocą tych skrzemienia. I może byśmy przerabiali sosnę, tylko może taką sosnę, która nie posiada żywicy. Ta na przykład nie jest pęknięta, czyli z niej nie wylewa się żywica, więc możemy ją zetnąć. I zobaczymy, ile drewna nam da. No, troszkę nam dała. Nie za dużo, ale zawsze coś. Tutaj jest jakaś dziura.
Bardzo głęboka dziura. I to blisko bazy. Hmm. Może... Może nawet my pójdziemy w przyszłym odcinku do tej jaskini, aby ją sprawdzić. I szczerze mówiąc, nawet to nie będzie głupi pomysł, bo kto wie, może ta na przykład jaskinia, ta dziura posiada jakieś bogactwa. Różnie to bywa. Chociaż wątpię, bo jeden z widzów mi polecał bardziej szukać żelazo takie powierzchniowe niż takie głębinowe, ale co nam szkodzi? Możemy sprawdzić tą dziurę, może ta jaskinia będzie jakaś rozbudowana, może znajdziemy tam ruiny, które też posiadają różne skarby ciekawe, albo książki z fabułą. Więc są różne możliwości, albo po prostu spotkamy tam śmierć. W sumie, na razie patrząc na naszą serię, to, to chyba tylko była jedna śmierć i to z udziałem wilka. Z udziałem drifterów czy szarańczy to jeszcze nie mieliśmy takiej sytuacji, abyśmy od nich umarli, tylko od wilka. No i oczywiście nowa postać też dołączyła do tej pięknej ekipy, która by chętnie nas zabiła. No to są jeszcze niedźwiedzie. A na razie tylko spotkaliśmy jednego niedźwiedzia, który się zaciął się w, o drzewo. <laughs> Więc mieliśmy tutaj bardzo duże szczęście. Ostatnia ilość drewna. O, i proszę bardzo. I ma... A, bo dobra, jeszcze będę przeciął. O, bo i nie. Widzicie? Jest tutaj żywica. Tutaj jest żywica. Więc ta sosna zostaje. A ty jak tam? Masz żywicę, czy muszę cię zetnąć? Muszę cię zetnąć. Oczywiście nie bójcie się, wyżej żywica nie występuje, tylko na tych niskich partiach. Więc jeśli żywicy nie ma na niskich partiach, no to po prostu to drzewo nie będzie nam dawało żywicy. Proste, proste. Przy okazji troszeczkę patyków zebraliśmy. E, która jest godzina? Jest godzina jedenasta czterdzieści osiem. Tam widziałem jeszcze jakieś roślinki. I to chyba jest len. Tak, to jest len. Tylko niezbyt dojrzały, ale nasionko już mogę zebrać, a nasionko się przyda oczywiście. I mam dość dużo tutaj tej pałki, więc jeszcze pałkę mogę zebrać.
A też tą pałkę, jeśli w takich sytuacjach krytycznych, jeśli nie mamy trawy, a chcemy wytworzyć pochodnie, no to jeszcze z pałki można wytworzyć pochodnie, te prymitywne. Okej, nawet już troszkę zebraliśmy i to nie taką małą ilość, bo już to jest dwadzieścia pięć sztuk, a jeszcze tam jest pałka do zebrania. A nie, czekajcie, jedno tutaj ominąłem. Dobra, teraz możemy tam wrócić do tamtych pałek. Teraz trzeba będzie troszkę tutaj rozkopać. Jeszcze tutaj mamy coś. O, a tutaj chyba to jest cebulka, nie do końca dojrzała. Dobra, już ją tutaj zostawiam. W spokoju. Tutaj kolejny len rośnie, a ty jesteś, jesteś dojrzały. Więc ciebie zbiorę, nawet zjem te ziarenko. Ale te ziarna lnu oczywiście nie są takie zaspokajające, jeśli mowa o potrzeby żywieniowe, w porównaniu do takiego żyta albo jęczmienia. Jęczmień? Czy owies? Chyba owies. No, owies tam był, a nie jęczmień. To to wszystko ładnie się przytapia. Znaczy się robi. Wypala się. <laughs> A teraz wróćmy do tematyki, może nie szyszkowatej, ale to mogę w sumie tutaj zasadzić. W tym miejscu i w tym miejscu mogę dać... O, jeszcze nawet trawy bym zebrał szybko. Skoro tutaj tak ładnie wystaje. I wracamy tak do tematyki przetopu.
I wiecie co, na bieżąco dawajmy już tutaj te cegły. Znaczy nie cegły, a drewno opałowe. Bo właśnie mamy troszeczkę problem z ekwipunkiem, bo sobie zaśmieciłem. Chyba kolejna porcja. Tutaj się zużyje, ale od razu to zostanie podmienione. Jeszcze raz. Czyli pierwszy stos zostanie wypełniony. I jeszcze tutaj. I właśnie dlatego też potrzebowałem trawę. Gdzie ona mi się tutaj zgromadziła? W tym miejscu. Dobrze. Czyli to mogę odpalić. I szybko musimy to zamknąć. I ta ilość raczej mi już nie starczy na kolejny tam stos tego węgla drzewnego. Chociaż może mam coś tutaj w zapasach. Albo może mi nawet starczy. Tutaj mam, tutaj mam, czyli jeszcze bym troszkę potrzebował, albo już mam. Dobra, to jeszcze tamto przepalimy. Będzie od razu więcej węgla drzewnego. Teraz tak. Oj, za dużo dałem. Trawka. Znowu to. Teraz to podpalamy. O, jak ciemno się zrobiło. A gdzie jest ta gleba z trawą? Tutaj? Chyba tu. I dobra, jedna sztuka i druga sztuka już się robi. Czyli troszkę będzie węgla drzewnego. I w sumie już możemy wrócić do domu, bo robi się ciemno, ale jeszcze bym sprawdził, co tam, jak, nasz, jak tam nasze owieczki. Bo też były troszkę karmione. Więc może któraś już jest w ciąży. A spróbuję wziąć mleko. Może mi się uda.
Widzicie, wciąż jest zbyt zestresowana. Nic z tego. Ale dałem jej tam resztę trawy. Bo jeszcze nawet troszkę tutaj zbiorę, to jeszcze coś tam dołożę od siebie. A, jeszcze tutaj mamy dość sporo trawy. No i tak myślę, że chyba jak nakarmimy te nasze zwierzątka, te nasze baranki, o, owieczki, to chyba będziemy powoli kończyć materiał, bo już raczej chyba więcej już nie zrobimy. Z tego co widzę, ale jeszcze tak, tylko ją nakarmę. Zobaczmy jeszcze, co tam możemy zrobić w domku. Może coś tam znajdę. A jeśli nie, no to po prostu koniec materiału, aby go nie przedłużać. Ale dziwnie się zrobiło teraz. Czy któryś baran zjadł właśnie? No, panie baran, musisz załatwić robotę. Dobra, no to wracam do domu. Oczywiście wiaderko muszę odnieść. Operacja zbiórka na mleko się nie udała. Szkoda.
A co ja zrobię z tym całym kwarcem? No, powinien być w tym miejscu. Tak samo ten przejrzysty kwarc mogę dać tu. I tak, jeszcze tutaj coś zerknę. Chyba tutaj nic nie trzeba, albo tak, patyki do schowania, to do schowania, węgiel drzewny do schowania. Jeszcze sobie tylko coś zjem. I w sumie to tyle. Dobrze, no to mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz. A jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba i dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.